Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj będzie dosyć specjalny odcinek z racji, że będziemy mieli paczkę za 125 tysięcy monet, ponieważ brakuje mi dosłownie jednego meczu, żeby zdobyć bramkę i mieć właśnie tę paczkę, więc mam nadzieję, że dzisiaj coś fajnego trafimy. Oprócz tego paczki za ważne mecze i prawdopodobnie zrobimy Draxlera, bo jeszcze Draxler w SBC, bardzo ciekawy swoją drogą, także taki będzie dzisiaj chyba odcinek. Więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
A my, moi drodzy, możemy od razu przejść do paczek za ważne mecze. Jest też SBC o paczkę z 25 koła, niestety aktualnie nie mam jeszcze kart, więc zrobimy sobie to pewnie później. A teraz otwórzmy sobie paczki za ważne mecze. Generalnie teraz większość kart bardzo zdrożała, więc jeśli coś trafię fajnego, to raczej będę się starał to od razu sprzedać, więc zobaczmy. Pierwsza paczka z jednym świecącym zawodnikiem i może to będzie srebrna karta. No okej, niech będzie. Conti, on coś kosztuje? Tak, widzicie teraz sami, 1700 monet. Te karty są teraz tak niesamowicie drogie, <laughs> że powiem wam, to trzeba sprzedawać praktycznie od razu. Pewnie się te ważne mecze zwrócą tak czy inaczej, także to jest dosyć duży plus. Dobra, teraz może Small Prime Electrum Players Pack, 3 świecące karty i może świecąca karta? Okej, świecąca złota karta, jest już troszkę lepiej, ale smutny. Dobra, czyli 3 paczki do końca. Ostatnia Prime Mix Players Pack, 6 świecących kart, 12 zawodników, więc może coś ciekawego. Kto to jest? Ale on nie jest drogi chyba. Ale to jest Reina. Trafiliśmy wymiennego Reinę, tylko kurczę. Dobra, ma fajne staty. Powiem tak, ma fajne staty, ale nie jestem pewien, czy on nie kosztuje bardzo mało, bo on jest... Czekajcie. No, tak myślałem. Znaczy dwie dychy spoko, no tak czy inaczej. Ajajaj, ale wymienny Reina Adidas, także kolejny number sub trafiony. Jest to duży plusik, więc niech będzie. No szkoda, że kosztuje tak mało, no bo pamiętamy jego kartę chociażby Future Star chyba bodajże to był. I on kosztował prawie pół miliona, <laughs> więc... Ale nic, no nie będę oczywiście narzekał, skądże znowu. Dobra, no to mamy już kartę, zawsze zapominam, number sub trafioną. I teraz Small Prime Gold Players Pack, minimum 80 plus. I może drugi walkoucik. No niestety nie tym razem, tym razem świecąca karta i będzie to Oyarzabal. No nic, ostatnia paczka za ważne mecze i tak już wyszliśmy na plus, także ja jestem zadowolony. Rare Electrum Players Pack, co najmniej rating 8.2+, więc może coś jeszcze ciekawego. Ekrany na sam koniec z Niemiec, a to będzie Rüdiger. Okej, niech będzie Rüdiger. Ważne, że była wymienna. O, jeszcze Inform! Dzień dobry! Oczywiście idzie od razu na Quixel, ale zawsze 10 koła do przodu, więc bardzo mnie to cieszy. Rüdiger raczej dużo nie jest wart, a oprócz tego wszystko będzie... A nie, Paredes, że może być coś wart chyba... Nie, nie może być coś wart. Dobra, wszystko wysyłam do klubu po prostu i tyle. Okej, więc słuchajcie, wyszliśmy dosyć... Myślę, jest 34 tysiące na plus z ważnych meczów, więc ja jestem zadowolony jak najbardziej. No i przed nami mecz o paczkę za 125 koła, <laughs> więc jest o co walczyć. Tylko czekajcie, sobie sprzedam te karty wszystkie i możemy Możemy lecieć. Dobra, więc słuchajcie, Reina poszedł za 24 250, więc elegancko. Jesteśmy coraz bliżej Di Natale. Mam nadzieję, że będziemy jeszcze bliżej. I co? Pora na, moi drodzy, meczyk. Meczyk o paczkę za 125 koła. Jeśli strzelimy bramkę, to już mamy pewną paczkę, więc musimy po prostu strzelić. I nie mam SPDK, bo miałem tutaj Kessiego, ale właśnie tutaj będzie Draxler. Więc aktualnie damy sobie tu... Dobra, na razie niech będzie zwykły Kessie, nie chcę mi się zbytnio kombinować, po prostu strzelimy jedną bramkę i będzie git. Zmieniłem jedną pozycję, mianowicie Dembele będzie u nas grał, a nie Insigne, ponieważ według mnie Insigne jest po prostu, no jest za słaby. Dembele go najzwyczajniej w świecie zjada, więc Dembele będzie na skrzydle razem z Kulusevskim, na ataku Morata z Fekirem, a na SPD-ku będzie Tonali z Draxlerem, także Draxler pewnie będzie robiony. A teraz zdobądźmy paczkę. Dobra, mamy oponenta Di Natale. No właśnie, Di Natale, czerwony Jezus. Insigne tam był przy okazji, więc zobaczymy, czy Insigne jest tak zły, jak mówię, czy może miałem rację. W każdym razie najważniejsze jest to, żeby strzelić gola. No też fajnie było w sumie wygrać, no bo jednak mam streaka teraz. Udało mi się wygrać parę spotkań, mamy drugą rangę, więc no miło byłoby mimo wszystko też wygrać, no bo elitarna liga brzmi całkiem fajnie. Zawsze jest to dodatkowy pik, więc warto się postarać, myślę. Tam był jakiś faul chyba bez piłki, ale gramy dalej. Kulusevski. Ja jeszcze nie koniec, jeszcze nie koniec. Chodź tu, Alvaro, potrzebuję cię, Alvaro. Morata, nie. To musisz być ty, zablokowany, kolejny rzut rożny. Dobra, spróbuj teraz normalnie na główkę Moraty, bo on nie wychodzi bramkarzem i to się może okazać, że to jest poprzeczka. A może jeszcze jedna główka i teraz przegra. Okej, no to. Okej. O, jest i Kulusevski, troszeczkę wypuszczony. Czekamy, wejdź przed pole, świetne zagranie, Tonali. Ale to podanie było bez sensu, nie wiem, po co tam podawałem. To było głupie. O, biegnie znowu, znowu Kulusevski. Kulusevski będzie szybszy. O wiele szybszy. Podanie! Nie tu! Nie do Moraty! To było do Fekira. Bez sensu. Czemu gra uznała, że chce podać do Moraty, który był na spalonym? No bez przesady. Oho, Insigne, zobaczmy, czy on to umie. Nie, Marquinhos jest o wiele lepszy. Nice. Fekir?
Otóż nie.
A, Kimpembe, no już tam leciał Fekir sam na sam. Szkoda. No i co, moi drodzy, koniec pierwszej połowy, oczywiście 0-0, jak zwykle. Pewnie w drugiej połowie jak zwykle to się rozkręci, ale no gość nie oddał nawet strzału. No nie wiem, co mam sądzić o tym meczu. Myślę, że gdybym miał takiego Draxlera teraz, to w ofensywie wyglądałoby to o wiele lepiej, no ale można powiedzieć, że mam dwie kłody na środku pomocy, także no niestety wygląda tak wygląda, ale myślę, że jesteśmy w stanie strzelić jedną bramkę, więc do boju. To niestety nie będzie gol, bo to jest Roberto Carlos, ale jeszcze Nkunku, Jesus. Donnarumma, świetna interwencja, nice, do przodu, do przodu, do przodu. I to będzie... Nie będzie bramki. Nic nie może wpaść w tym meczu, ja nie wiem, to się naprawdę skończy 0-0? Nie, Di Natale i Donnarumma znowu broni, ja nie wiem. On jest niemożliwy dzisiaj. Nie, nie, słupek, Jezus, to jest tak. W drugiej połowie gość się naprawdę odpalił, tutaj w drugiej połowie to ja już nie wiem, co się dzieje.
Tak. Fekir, bądź tym zawodnikiem, który sprawi, że będziemy mieli paczkę w tym odcinku. Jest! 1-0 Fekir. Jeszcze Alvaro? Czy się wpisze na listę strzelców? Broni Navas. Dobra, interwencja. O nie. O shit, gdzie jest obrona? Co? Gdzie jest obrona? Nie, ale to jest... Nawet mi się nie chce tego komentować, nie? Nawet mi się tego nie chce komentować. Ja to muszę zobaczyć w powtórce, bo to jest niebywały scam. Nie dowiem się, dlaczego nie ma tutaj Marquinhosa, pewnie wybiegł z dupy. Ale patrzcie to! To są jakieś jaja, dlaczego? Okej, dobra, no niestety nie będzie zwycięstwa, należało się tego spodziewać. Mamy paczkę, to jest najważniejsze, niestety również mój streak poszedł się wiadomo co. Mam nadzieję, że paczka będzie tego warta, powiem wam tyle. To co, nie ma co przedłużać, słuchajcie, po prostu przejdźmy do tej paczki. Gwarantowany rating 8.4 lub powyżej. Sprawdźmy, czy będzie coś potężnego w tej paczce. Czy to jest Wojtek pieprzony Szczęsny, który ostatni mecz z Węgrami raczej nie zaliczy do udanych. A już myślałem, że ten Robercik wyjdzie. No niestety. Znaczy fajnie, że jest walkout, tak czy inaczej, no ale... No Wojtek Szczęsny to nie jest najlepszy traf. Jeszcze jest Parejo, jeszcze jest Grealish, a w duplikatach będzie Volant. Były dwa walkouty, więc jest jakiś plus. Przynajmniej będę miał kartę na przepałkę na Draxlera, więc zawsze coś. Dobra, słuchajcie, zrobimy sobie jeszcze paczkę Passing 8.2+, a nuż będzie czwarty Hummel z rzędu. Byłoby całkiem, całkiem przezabawnie. A my trafimy w paczce z passingiem ekrany, okej. Kanależ. Też spoko, pod przypałkę również będzie git. Dobra, myślę, że sobie skończymy ten odcinek robieniem Draxlera po prostu i tyle. Dobra, więc składzik Ligeo mamy już gotowy. Nic nie musiałem tutaj wydawać, na szczęście mamy jeszcze jednego Hummelsa w zapasie, więc mogę sobie tego na luzie przepalić. Zwrócę sobie kolejnego i również będzie git, także przepalamy oczywiście tych zawodników, będzie paczka Rare Mix Players Pack. I cóż to jest za paczka, proszę mi pokazać. 8, o, 8 rating co najmniej. Okej, co nam tutaj wlosuje? <laughs> Brak ekranów, a to będzie Izak. Izak Kozak, Izak Kerry, 8-2. Ok, słuchajcie, szybka operacja, powiodło się, mamy z powrotem naszego kolejnego Hummelsa, także to już ostatni, miejmy nadzieję, że więcej już się nie pojawi. Chociaż w sumie teraz mógłby się w sumie pojawić, no bo już nie będę go miał. Ale no trzech Hummelsów to jest wystarczająca ilość według mnie. Dobra, także proszę Państwa, ostatnie SBC również gotowe. Niestety tutaj musiałem wydać już pieniądze, musiałem kupić Oblaka, który kosztował 5 dych, plus Trent, który kosztował 60, więc wyjdzie to około, myślę, 60 tysięcy monet, także nie najgorzej. Miałem nadzieję, że wyjdzie za darmo, no ale nie można mieć wszystkiego. I słuchajcie, mam nadzieję, że po prostu będzie fajnie się grało tym Draxlerem, bo naprawdę ma genialne staty, ma 4 sztuczek, 5 słabszej nogi, wiadomo, łączy się z Hakimim, z Marquinhosem, z Kimpembe, z Mbappe, Neymarem i tak dalej. Więc to jest karta na przyszłość tak naprawdę, bo no, jest to praktycznie idealny śpek, można powiedzieć. Więc witamy pana serdecznie Prosto z Niemiec Julian Draxler. Przyjemny zawodnik. Mam nadzieję, że będzie naprawdę bardzo fajnie śmigał. No i będzie go czekał teraz próba generalna. Próba generalna w FUT Champions, więc mam nadzieję, że da sobie radę. I mamy jeszcze jedną paczkę przy okazji za zrobienie tego SBC. Jest to paczka, w której rating jest 8.2+. Mega paczka! O, zobaczmy, czy odda, czy raczej nie odda. Mamy tutaj ekrany, niestety. Może Walker? Wreszcie Kyle Walker. Nie wiem, który, kiedy, nie wiem, ale jest Kyle Walker. Nie wiem, czy to w ogóle coś jeszcze kosztuje. Mam nadzieję, że chociaż te 30 koła może kosztuje Kyle Walker. Okej, 25 koła, no i kozak. Czyli zwróciło się połowa Oblaka, więc jestem zadowolony. Kozak, naprawdę kozak, bo bałem się, że za drogi będzie ten Draxler, ale na szczęście nie jest źle. Także słuchajcie, ta paczka również gotowa. Nie wiem, czy tutaj będzie gwarantowany rating. Mam nadzieję, że tak, bo byłoby to całkiem miłe ze strony EA Sports, ale no raczej nie spodziewam się takich rewelacji. Jak to wygląda? Jest to paczka wymienna i będzie rating, będzie 80+, więc okej. Zawsze coś. Także zobaczmy, czy może jakieś ekrany, może jakiś walkout, może ekrany po raz drugi, może drugi walker, nie? Iago Aspas. Jeszcze jest Rodrigo, 8-4, aktualnie 2000. No dobra, może być, tak jest to praktycznie za darmo SBC, więc niech będzie. Okej, słuchajcie, na sam koniec uznałem, że zrobimy sobie wszystkie trzy paczki, które są do zrobienia w tym SBC, czyli podania, dribbling i tempo, ponieważ zobaczymy, z czego najlepiej sypie. Nie wiem, czy ma to jakikolwiek sens, ale nieważne. Zacznijmy od paczki z tempem, czy będzie jakiś szybciutki zawodnik w tej paczce, może jakiś Mbappe. Albo ekrany, okej, zaczynam od ekranu. Francja, LM, Lemar po raz. Nie wiem, ile już tych Lemarów trafiłem, to już jest naprawdę rekord się powoli robi, ale chyba nie mam go jeszcze w klubie. Więc jest okej, niech sobie tutaj Lemar przyjdzie jak najbardziej. Dobra, na sam koniec zostawię sobie passing, bo ponoć z tego najlepiej sypie, więc teraz niech będzie dribbling. Jakiś brak ekranów, oj, niedobrze, niedobrze. To będzie ten Golowin. Także ostatnia paczka, passing, ponoć z tego najlepiej sypie. Zobaczmy, no co, no zobaczmy. Czy najlepiej sypie? Mamy drugie ekrany, więc jest to coś. Party. Jest to team Party chyba, nawet nie wiem, czy ma na imię team, nieważne. 8-2 podań, także no tak wstrzelił się, można powiedzieć. Dobra, więc moi drodzy, to było na tyle. Dzisiaj możliwe, że będzie stream, więc widzę was oczywiście na streamie z FUT Champions, ponieważ trzeba wbić tę trzecią rangę co najmniej. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia dzisiaj albo jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.